Przekażemy dla uchodźców, moi drodzy. Oczywiście w najbliższym niedzielnym meczu także będziemy licytowali, także pomagajmy, wspierajmy, bo to dzisiaj jest najważniejsze.
17 zwycięstw i 8 porażek.
Wypadałoby potem powiedzieć
My plasujemy się na miejscu drugim z bilansem.
Moi drodzy, mamy jeszcze chwilę czasu a propos tej licytacji podczas li- licytacji koszulki naszego kapitana Marka Klasena. Cena rozpocznie się od 500 zł, moi drodzy. 500 zł to cena poparcia. Będziemy podbijali o 100 zł, bo to jest szczytny cel, moi drodzy. Wspieramy uchodźców, wspieramy ich domostwo, żywność dla nich. To wszystko, na to wszystko będziemy dzisiaj podczas przerwy zbierali pieniążki.
I oczywiście przypominam, że mecze rozgrywane są piłkami marki Molten. Marka Molten jest oficjalnym partnerem technicznym Energa Basket Ligi.
Minuta. Dziewięć wodę.